Dzień dobry, proszę się rozgościć w moim kąciku. Zobaczymy mniej więcej, bo ja obejrzałem 5 minut tego Fame MMA i pomyślałem, że może kurde, zobaczymy, co tam u Dubiela, bo powiem wam szczerze, że ja zapomniałem, że Marcin Dubiel istnieje w internecie. Strasznie o nim się cicho zrobiło ostatnio. Jestem ciekaw, jak on tam wraz z Wardęgą na tym Fame MMA wypadł.
Zaczynamy od smutnej wiadomości. Mieli być na pierwszym panelu, przełożyliśmy, dlatego Tyburscy się ścinali sobie, gdyż Edzio potrzebował więcej czasu, żeby dojechać. Poczekaliśmy, przełożyliśmy na drugi panel, dalej go nie ma, mówi, że będzie za godzinę. Nie wiemy dlaczego, nie wiemy, czemu tak zmienia zdanie i godzinę. Może ty, Koro, wiesz więcej i może jakoś skomentujesz to, że twój
Jezu, jak można się spóźnić do takiej roboty? W sensie to jest jakby koleś ma jeden job, po prostu położyć tam dupę na fotelu i tam być i nie jest w stanie nawet tego zrobić. Jezu, ci ludzie są tacy niekompetentni tam wszyscy. Tam jest.
przeciwnik się nie pojawił na konferencji.
Ja widziałem tylko na story, że on się chwalił, że Teslą przyjedzie.
Na konferencję jedziemy w niezwyczajny sposób.
Bardzo dziękuję Elonowi Muskowi, że udostępnił nam ten pojazd na ten tydzień, na konferencję, na galę. Poruszamy się takim oto Edziomobilem.
Boga nie ma, kurwa. Nie ma Boga. On nie istnieje. To, bo gdyby Bóg istniał, to by kurwa nie karał mnie takimi filmikami.
Szczerze, to jest i tak najciekawszy kurwa content, jaki on w ogóle zrobił na przestrzeni tej walki, że on nie przyszedł, bo przynajmniej jest jakakolwiek emocja od niego. No bo patrz, tak samo siedzi wygadany jak zawsze.
Mi się wydaje, że Edzio od komisu z samochodu mojego przeciwnika furkę po prostu wziął i nie dojechał.
Po prostu Edzio nie dojechał tą Teslą, bo musi kurwa ładować po drodze, no. Typ zapierdziela ta pewnie 200 na godzinę, rozładował to auto w 15 minut, siedzi teraz na ładowarce na Orlenku.
Szczerze to każdy z was mógłby tutaj spokojnie pokazać swoje niezadowolenie, bo to nie jest tak, że Edzio po prostu się spóźnił, tylko on się autentycznie wyjebał po prostu na tą konfę, bo wprowadził w błąd naszego pracownika, a później jak wszystko żeśmy zrobili, zaprogramowali pod niego, to na drugi panel, jak nasza pracowniczka do niego zadzwoniła, to powiedział, no będę za godzinę. Tak więc po prostu mega chujowa akcja i nie popieram tego, Edzio, no cringe'ówę od.
On ładuje auto dalej.
Chciałbym też oficjalnie powitać ciebie, Piotrze. Jesteś nowym nabytkiem federacji. Witam.
Cześć.
To dla nas zaszczyt, że z nami jesteś.
Dobry wieczór. Witam wszystkich.
Piotrek?
I też, żeby może zajawić, jak ważną byłeś personą w świecie sportu swego czasu, bo byłeś reprezentantem Polski, ale chyba mało kto wie, że gdy wychodziła FIFA, teraz najpopularniejsza gra, że chyba większość młodych osób ją kojarzy, to ty byłeś na okładce pierwszej edycji.
Co to jest Piotrek? Kim jest Piotrek? Ty, memo, jesteś super. Ty jesteś ekstra. Ty jesteś ekstra. Co to FIFA?
Czy to się zgadza?
Co?
Tak, miałem tą przyjemność, że zostałem sfotografowany i jestem na okładce pierwszej edycji gry FIFA.
Co?
Niestety korzyści majątkowych z tego nie
Wow.
No właśnie.
miałem, ale jeszcze Walczymy z prawnikami, że może uda nam się jeszcze coś
Co to robi Piotrek?
Właśnie, po tylu latach, że to mnie zastanawia. Teraz zawodnicy dostają, no to są ogromne kontrakty, żeby być na okładce FIFA. A ciebie nikt nie zapytał o zdanie i nie dostałeś za to złamanego grosza.
To prawda, ale to były inne czasy. Większość pewnie może nawet nie wie.
Ale trampkarza się nie pytają o to.
Większość może nie wie, że to pierwsza część gry FIFA, no to taka była pierwsza, słaba troszeczkę.
<laughs>
Najnowsze są dużo lepsze. No nie Porozmawiania ani...
Przecież to jest lepsza grafika niż teraz jest. Pewnie przynajmniej k***a, nie odbijają się te piłki cały czas pod nogi przeciwnika, jak próbujesz cokolwiek zrobić w tej Fifie zasranej. Ta gra ma 20 parę lat, kurde, tyle edycji jest zrobione, a oni dalej k***a, nie potrafią zrobić tej gry tak, żeby dobrze działała. I żeby wyglądała jak normalna piłka nożna.
Ani zrobienia, żeby wyciągnąć te pieniądze, nie wiem jak to powiedzieć, te pieniądze od tej firmy, ale jesteśmy jakby na dobrej drodze i próbujemy walczyć jeszcze przed sądem, ale w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych.
Piotrze, Daro Lew bardzo spłyca.
Czekaj, czyli skoro ty byłeś w pierwszej FIFA, która tam jest 9 i ileś tam, jest bardzo stara, to ty ile lat w tych sądach starasz się o to, żeby dostać hajs za okładkę, której już nawet nie sprzedają? Jakby, ja w ogóle nie wiem jak... Jezu, jak w ogóle wyciągnąć konsekwencje z czegoś takiego? Prawnicy tam mają takie... Ja pierdolę, jak mi się nie chce tego robić. <laughs> Mówi, weź i pomyśl, oni mają takie, nie chce mi się... To brzmi jak jakaś straszna panina. <laughs> Nie chce mi się. No weźcie ze mną, pójdźcie do sądu, bo ja byłem na okładce w 98. Słucham.
Na media treningu, znaczy na tym twoim niby shadow boxing pokazałeś zumbę, a nie k***a walkę z cieniem.
No nic, Darek, no co ci mogę powiedzieć?
Ten jest znany z tego, że krzyczy.
ci powiem tak, Mój robot się nazywa Rumba i k***a ten, co mi sprząta na chacie, to lepiej się rusza niż ty, no sorry.
Dobra, gdzie są te kłótnie? To się wydaje takie strasznie podkręcane na zasadzie musimy do siebie mówić, bo inaczej nas stąd wywalą. <laughs> Fajnie byłoby, gdyby... O Jezu, co jest? Meduza jakie włosy ma? Co się stało z włosami Adriana? O matko boska, pokaż mi jego włosy. To jest na razie to, co mnie poruszyło najbardziej na tym.
Na środek!
Bitwa.
Dawajcie na środek, panowie, na środek chodźcie.
Adi!
Nie, ja wolę siedzieć.
Nie, no dajcie na środek.
Jo.
Ale włosy!
Raz, raz, raz.
Kurde, ja jestem amatorem jak
Chodź na środek,
Adrian!
Yo, dawaj freestyle, wleci ładnie i tak gorzej niż Edzio to nie wypadniesz.
Jocie.
Ej!
Dobra, ziomek, niezła kraksa. Wjeżdża tu meduza, bez ciosów rozjebie jaksa.
Yo, można głośniej ten bicik?
Dominik, chcesz też dołączyć?
It's kind
Ale się stresuję, ja pierdolę.
Dobra, słuchajcie, mamy trzeciego! Brawo!
Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo. <laughs> Dobra, błagam, uratujcie to.
Ej, wpadam sobie i tu nie ma manier. W piątek to z Edzia tyle nam zostanie. Yo, chcecie dobre pance na bicie? Słyszałem, że na publice jest gdzieś Filipek. Ja tak mogę nawijać do woli, do czasu aż Józef się do mnie znów przypierdoli.
And everyone else watching.
Tak jest, tak jest.
Dobra, dawajcie bicior.
Już jest dalej.
Jakiś słaby bit macie.
Ej, dobra ziomek, ja nie jestem łakiem. Walka ze mną w klatce to jak walka z rakiem. Ziomek, weź ty sprawdź to, to jest moja gra. To nie twoje miejsce, Fame MMA.
Jest jaki dumny.
Dobra, ja skomentuję to w ten sposób.
Are you serious?
Ram pam pam, jeb, jeb, jeb.
This is torture.
Medi to jest oczywiście czysty zjeb.
You're torturing me and everyone else watching.
Ej, dobra ziomek, ja mam inny sposób. W klatce to ty lepiej, pilnuj kręgosłup. Wjeżdża tutaj Medi, zawsze szybka fura. Rozpierdolę ciebie, wiedzie Kimura.
Dlaczego ten to po prostu chodzi i nic nie mówi? W sensie <laughs> spoko, że jakby coś robią w końcu innego, a ty fejma niż tylko wycie do siebie, ale to jest...
Jo.
Słuchaj, słuchaj, wodny pajacu. Będziesz w tym domu, nie pałacu. Słuchaj, słuchaj, wodny pajacu. Będziesz w tym domu, nie pałacu.
Yo, on nie będzie pałacu, a Edzio swojemu wypierdala jak Timik z konsulatu.
Are you serious?
Ej, wbijam sobie rapy.
This is torture.
Gdzie twój kręgosłup moralny?
You're torturing me and everyone else watching.
Yo, wpadam sobie tutaj.
Wait.
Yo, yo.
Słuchajcie, wielkie brawa, Filipek!
Yo, yo, cicho. Daj ten beat, beat, beat.
Co się tu dzieje? Ten już dwa razy chciał to skończyć. On tak cierpi, że on mówi cały czas: dobra, dzięki pięknie, kończymy to. I nagle oni mówią: nie, nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze. <laughs> Nie, już właśnie nie, chłopacy, nie.
Yo. O. Raz, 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 raz. Już jestem słaby, choć kiedyś wydawał mnie Quebo. Wpadłem przybić piątkę dla Piotra Świerczewskiego. I to jest tak, tak się na sekundzie. Darka najebiesz w pierwszej rundzie. I to jest tak, ją dokładnie teraz sprawdź. Daję tutaj dobry rap. I to jest tak, więc sprawdzaj. Pierdolę tą piczkę, która prawie przejebała z Ludwiczkiem.
Yo.
Are you serious?
Dobra, no.
Ej, ogólnie wpadam na scenach, Filip się obsrał, zanim już Daro odpowiedział.
This is torture. You're torturing me and everyone else watching.
Yo!
Wait.
Wpadam ziomku, godne zastępstwo za Edzia, 1,60 m wzrostu. Yo! Wbijam sobie teraz minto, wpadam, no to rzucam sobie teraz dobry real talk. Ogólnie wpadam w pętli, zajebiste
Raz, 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 raz. Niebo, rak. Srak. Jak? Bak. Szak? Siup. Łak.
wdzianko, miałem taki kiedyś ręcznik.
Ej.
Raz, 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 raz.
Dobra.
Raz, raz. Dobra.
Chuj, lecę kapela. Ej. Jest tu gorąco, jest sauna, jest tu Fame MMA, mamy kurwa tu jednego klauna.
Are you serious? This is torture.
Ziomek, sprawdzaj.
You're torturing me and everyone else watching.
Meduza wychodzi z wody, weź ty lepiej
Wait.
Oni zawsze właśnie mówią yo, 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 sprawdź to. Ja mógłbym robić freestyle, gdybym był w stanie odwrotnym do dzisiejszego, czyli gdybym zamiast mieć kaca, <laughs> to miał to, co powoduje kaca. To wtedy ja mogę lecieć. <laughs> Ale tak, na trzeźwo. Może być ze mną ciężko. Rozumiem, że to jest już jedyny moment, który tam jest do oglądania.
Piotrze, podczas...
Nie.
Dobra, co, czy coś... Gdzie jest Dubiel w ogóle? Nie powinien być Dubiel gdzieś?
Jakoś się zdradza.
A że on będzie dopiero później, tak? Ja chcę tylko go jeszcze zobaczyć. Ja mam taki problem w ogóle, że w tym Friday MMA to ja naprawdę, a oglądałem trochę tych Friday MMA, naprawdę nie kojarzę kurwa praktycznie nikogo, nie? Kojarzę Meduzę, tego Filipka i Dubiela, a tak to i tam to jest ciężko, nie? O, go znam, dobra, Kubańczyka znam, ale jest coś w tym zawsze, że z reguły ci, którzy powinni, bo kiedyś było tak, że zawsze ta ostatnia konferencja była taka najmocniejsza, najciekawsza do oglądania. A teraz mam wrażenie, że ci w właśnie pierwszej, drugiej części się dużo bardziej starają, jednak chcą zrobić jakiś tam rodzaj show, a ci na końcu, którzy dostają najwięcej kasy za po prostu przyprowadzenie do siebie widzów na swój po prostu już no bardziej wyrobiony wizerunek popularniejszych osób w tym środowisku, oni mają wywalone, nie? Oni siedzą po prostu ze swoim jakby ego i mają takie, no i siemano, przyszedłem się bić, nie? Rozwiąże się wszystko w oktagonie i odpowiadają po prostu na pytania, jak w ogóle się tak nie do końca starając, nie? Czy jest w ogóle Dubiel tutaj? Jak chcę go zobaczyć, bo ja go dawno nie widziałem w ogóle na oczy. To jest Dubiel? Tak wygląda Dubiel? Ja się zmienił, kurwa, go chwilę nie widziałem i się tak zmienił? <laughs> Jakąś operację zrobił chyba. No dobra, posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
Sprawę niż jakiekolwiek miał do tej pory. Myślę, że może mu się to odbić czkawką. Słuchasz mnie, co mówię?
Słucham.
Ale nawet głos ma inny.
No właśnie nie pamiętam.
Powiedziałem, że może mu się odbić czkawką. To, że nie trenuje.
Może mu się odbić czkawką?
Ale Kuba, zauważyłem jedną rzecz, bo nawet dzisiaj
Ale kto powiedział, że nie trenuję, mordo? Ja ci powiem tak, ja od razu w praktykę wchodzę i dlatego napierdalam się, bo ja nie potrzebuję, wiesz, chodzić, bo ja zawodowcem nie będę, mordo, ale potrafię.
To się odbija czkawką? To nie on?
A że ręka jak młot, to wiesz.
Interesuje mnie, Kuba, właśnie jedna rzecz, bo teraz jakby pokazałeś, że to ma rację bytu.
To gdzie jest Dubiel?
Gdy się dowiedziałem, że Edzio
Jest napisane, że będzie Dubiel. Gdzie jest Marcin Dubiel?
Że na pierwszy panel chciałem właśnie ciebie przenieść, ale się dowiedziałem od federacji, że ty masz takie ego, że nie ma opcji, żeby cię przenieść na pierwszy panel. I teraz właśnie widzę, że tylko na chwilę, bo z Hubertem prowadzimy konferencję, no nie?
Musimy planować kolejne ruchy.
Ustalić, do kogo kolejne pytanie i tak dalej. Ty od razu zauważyłeś i od razu, wiesz, pojechałeś z pretensją do Huberta.
Kto chce walki Wardęgi z Kubą?
Ja nie mam żadnego problemu.
Jezusie, ciężko jest na tych. Ej, mi się lepiej oglądało Clout MMA niż to. O ile miałem porównywać, nie? Między po prostu, wiecie, to tak jakby powiedzieć trudne sprawy, ukryta prawda, nie? To jest coś mniej więcej taki rozdzielenie, ale mi się, no to nie ogląda tego dobrze. Jezus, jak to Fame jest nudne. Jakie to były nudy, jakie to były zmarnowane 20 minut mojego życia. No Fame szedł na psy, ale przede wszystkim oni nie mają pomysłu na siebie. Już kompletnie mam wrażenie. Bo ja na te Clout MMA, na które miałem zerowe oczekiwania się, a na Fame'a miałem ujemne, to Clout MMA wydaje mi się, że nawet wyszedł kurde lepiej niż to, nie? Tam przynajmniej można było z Nikity się ponabijać.